Niepubliczna Szkoła Podstawowa w Żelaźnie zakończyła projekt pod tytułem Jak nie my, to kto, którego nadrzędnym celem był wzrost aktywności społecznej poprzez rozwój wolontariatu i edukacji historycznej uczniów szkoły i mieszkańców gminy wiejskiej Kłodzko.
Finał projektu, który mamy w tym momencie i tutaj jak widać dzieje się dużo, Jak nie my, to kto? Jest to projekt, który został napisany przez Stowarzyszenie Inicjatywa Nasze Żelazno, razem współpracę z panem Tomaszem Szpulakiem. I proszę Państwa, no co ja mogę tutaj powiedzieć? Dzieje się dużo, przez rok czasu działo się dużo. Co prawda przewidywaliśmy na początku, że koniec projektu będzie w czerwcu, no jednak pandemia spowodowała, że musieliśmy zmienić troszkę naszą perspektywę. W ramach projektu były zajęcia realizowane z tańca, zajęcia plastyczne, artystyczne, teatralne. Były również zajęcia historyczne. Wszystko to było po to, aby um, uświadomić naszą młodzież szkolną, jak i y, mieszkańców Żelazna, jaką mamy historię, jak wyglądały nasze tereny y, jeszcze przed wojną, przed osiedleniem się tutaj. Wszystko to zebraliśmy w jedną całość, no i myślę, że nam się udało.
Projekt polegał na skonstruowaniu gry terenowej o charakterze historycznym, na podstawie której następnie powstał album.
W grze terenowej chodziło o to, żeby trochę bardziej poznać różne e, zabytki Żelazna, różne ciekawe miejsca, które się tutaj znajdują. I w całej grze chodziło o to, żeby dzieci jak najbardziej zapoznały się też e, z legendą o Welasce, którą e, układali sobie podczas gry.
Grupa sobie poradziła bardzo dobrze. Byliśmy przy zamku, przy stacji kolejowej, byliśmy również w kościele i, na, i koło wieży. Potem byliśmy przy kaplicy i wróciliśmy do szkoły. Przez całą drogę kontaktowaliśmy się z nauczycielami i z, in, i z drugą grupą. Zabawa przeszła bardzo dobrze.
Jesteśmy przy kapliczce, bez odbioru.
Dzisiaj braliśmy udział w grze terenowej, bardzo nam dobrze poszło. Wszystkie wskaz- wskazówki zebraliśmy.
To była bardzo fajna zabawa i dowiedziałyśmy się też trochę o naszej historii wsi.
Na wskazówkach, które otrzymałyśmy, były różne rysunki, które pokazywały, gdzie mamy iść i opowiadały historię.
A czyją historię tak naprawdę opowiadały?
Um, opowiadały historię Wales... Walesy.
Myślę, że radziły sobie bardzo dobrze. Przewodnicy z naszej szkoły, szkoły <laughs> mówili, że było bardzo fajnie i radzili sobie bardzo sprawnie i nawet przeszli tą trasę szybciej niż my, jak ją szykowaliśmy.
W trakcie finału projektu uczniowie klasy siódmej i ósmej przedstawili w formie spektaklu legendę dotyczącą Żelazna.
Niech ciebie ręka boska broni od wygadywania takich absurdów. Co ty sobie wyobrażasz? Jesteśmy przyjaciółmi, nie chcę tego psuć. Do tego jesteś moim byłym wrogiem. Skąd mam mieć pewność, że darzysz mnie prawdziwym uczuciem?
Wcieliłam się w postać królowej Waleski.
Królowej Kłodzka. Przygotowywaliśmy się od siódmej klasy, tak dokładnie to odkąd zaczęły się zajęcia zdalne. Było trudno na zajęciach zdalnych ogarnąć to, ale jak wróciliśmy do szkoły, to poukładaliśmy wszystko w całość, scenariusz i tak dalej i poszło.
Wcieliłem się w rolę Jana Žižki, przywódcy Czech. Przygotowywałem się do tej roli trzy tygodnie i ten strój szyła moja mama w całości tydzień temu.
Koniec projektu był śmieszny, końcowa scena. Na próbach bardzo trudno było utrzymać poważność, a no trudno było troszkę.
A ja tam byłam, miód i wino piłam, a to, co słyszałam i zobaczyłam, tutaj wam opowiedziałam.
Zaprezentowali się także młodsi uczniowie, były występy taneczne nawiązujące między innymi do tradycji polskiej i tańców innych narodów, a także chór pod przewodnictwem Marioli Kozak. Projekt realizowany był z dotacji otrzymanej z programu Aktywni Obywatele z Funduszu Krajowego, finansowanego z Funduszu Europejskiego Obszaru Gospodarczego.